My się zbliżamy w naszej obecności w Unii Europejskiej do takiego momentu, gdzie jeszcze nie będziemy płatnikiem netto, ale ten bilans netto dochodów z Unii Europejskiej będzie się powoli zbliżał do zera. Jeszcze w tej perspektywie finansowej on będzie prawdopodobnie nieco na zielono, ale w tej kolejnej to już będziemy na granicy. Będziemy na granicy tego, czy jesteśmy beneficjentem, czy płatnikiem netto. I to też redefiniuje politykę, no bo jeżeli nagle się okaże, że te pieniądze z budżetu unijnego wcale nie są tak istotnym składnikiem budżetu Polski, to wtedy rzeczywiście można powiedzieć, okej, nie bierzemy w tym udziału, jesteśmy w Unii Europejskiej dla zachowania dostępu do wspólnego rynku, a te fundusze przestają mieć dla nas aż takie duże znaczenie. I myślę, że będzie taki moment, może nawet w najbliższej dekadzie, kiedy Polska będzie mogła już coś takiego odpowiedzialnie powiedzieć. Na dziś, także z uwagi na to, jak to jest odbierane społecznie, no to jest na to jeszcze moim zdaniem trochę zbyt wcześnie, ale zbliżamy się do tego momentu i kto wie, czy w roku 2030 na przykład nie będzie takiego momentu, a może 27, że już będzie można powiedzieć, skoro próbujecie nam coś narzucić, to my po prostu rezygnujemy z tej części finansowej, poradzimy sobie bez tego.